Na plaży są też osoby, które pracują dosłownie po kilka godzin i nie mogą sobie odpocząć. Ciekawe, jakie one mają sposoby na to, żeby się ochłodzić w taki upał. Dzień dobry, czy ja mogę na chwilę tutaj z panią się położyć? Zapraszam. Jakie pani ma sposoby, żeby w tak upalny dzień ochłodzić się?
Och, jest dużo sposobów. Jednym ze sposobów jest korzystanie z kąpieli wodnych.
Znasz sposób na idealne zdjęcie, tak żeby wyjść jak modelka?
Oczywiście trzeba wciągnąć brzuch, wypiąć pierś i oczywiście wziąć dziecko na ręce.
No i najważniejszy uśmiech.
Tak, i uśmiech najważniejszy jest, tak.
A możemy razem zrobić sobie takie zdjęcie?
Oczywiście.
In recent years we can find a lot of literature about that. The, the books are saying you just have to think about it, you have to be, be positive, you have to be focused. Are you the one that was reading those <laughs> books, or it just came because of...
Actually, no. <laughs> No, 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 I don't. You would be surprised, but I don't really, uh, I don't, I, I never read this kind of books.
Jedną z ciekawostek związanych z generacyjnymi zmianami jest wzrastająca niechęć młodych ludzi do samochodów i wątpliwa dla nich satysfakcja z posiadania prawa jazdy. Czy rzeczywiście rodzi się trend życia wbrew obowiązującym trendom? Czy chętniej wybieramy miejsca i zachowania zarezerwowane do tej pory wyłącznie dla subkultur i szalonych artystów? Przyjrzyjcie się dobrze tej okolicy, bo po tej rozmowie zupełnie inaczej spojrzycie na to, co można w takim mieście znaleźć. To namacalny przykład życia wbrew obowiązującym trendom. Nasze spotkanie dobiega już końca. Zapraszam na kolejne, w którym porozmawiamy o trendach związanych z życiem wbrew obowiązującym trendom. Jak Państwo widzą dzisiaj w innej scenerii, a to dlatego, że znajdujemy się w głównym gmachu Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor.
Dziękujemy za to zaproszenie.
Dziękuję.
A zaczynamy od kradzieży w dolnośląskich szpitalach. Łupem złodziei padają portfele, telefony komórkowe i odzież. Na deser koncert zespołu Soul City. Musicie być Państwo z nami. Nikt tego dnia nie zmarznie. Zapraszamy.